Nie, chyba osiemdziesiąte też, wiesz? Tak mi się wydaje. Bo mam zdjęcia przecież tego Fiata Barilla.
Znaczy ja się na pewno z nią po raz pierwszy spotkałem w latach siedemdziesiątych. Wtedy, kiedy ją nie kupiłem. Wtedy, kiedy ją nie kupiłem.
No tak.
Ona e, leżała...
Bo ty wtedy wysłałeś kogoś, żeby ją kupić w latach osiemdziesiątych, bo ja mam zdjęcia jej już, już tu, jak ona przyjechała z Markiem, tak.
Tak. Mhm. Z Markiem. Tak. E, w latach siedemdziesiątych e, takim człowiekiem, który obsługiwał filmy, był pan Karkowski. <clears throat> Miał, też tam miał kilka samochodów, ale przede wszystkim miał samochody dostawcze.
A miał przede wszystkim te e, Mielce je autobusy.
Tak, autobusy Mielce.
E, nie wiem, czy kojarzycie mm, te autobusy, które e, te zostały wyprodukowane w Mielcu na bazie Jelcza Ogórka, zaprojektowane w Polsce, kwadratowe takie jako wozy transmisyjne T V P. E, mega w ogóle nowoczesne, takie mega e, designerskie, bardzo kwadratowe, no bo wyobraźcie sobie, że w czasach, kiedy są okrągłe ogórki, Mielec wyprodukował, no wiesz, jak na siedemdziesiąte lata, mega nowoczesny sprzęt, e, który jest, był duży, funkcjonalny, to były wozy transmisyjne. Ile ich powstało? Nigdy do końca nie wie. Podobno powstało ich siedemnaście, natomiast my mamy przecież z Instytutu Lotnictwa tego jednego Mielca, który ma numer dwadzieścia jeden.
Tak.
On był tam swoją drogą do badania hałasu lotniczego z takim oprzyrządowaniem do, do, do tego, prawda?
E, tak. Po raz, po raz pierwszy taki autobus zobaczyłem pod Pałacem Kultury, e, gdy stał tam w serwisie samochodów e, te, Telewizji Polskiej. To wszyscy biegliśmy do niego i patrzyliśmy, co, co to za napis, czy to Mercedes, czy to może jakaś w ogóle amerykańska konstrukcja. I dopiero jak czytaliśmy, że to jest Mielec, to było coś, taki, taki szok. Jak to? U nas taki samochód został wyprodukowany? Niemożliwe.
I e, właśnie ów pan Karkowski, którego też swoją drogą przecież pamiętam jeszcze z filmów e, na tym, on przejął przecież w latach osiemdziesiątych potem te Mielce, e, które jeździły jako, słuchajcie, wszystkie polskie filmy. Lata, lat osiemdziesiątych i lat dziewięćdziesiątych, e, make-upy, e, barowozy, e, wszystko było tam, garderoby i one jeździły do, jako produkcja e, M W Karkowscy, M V Kar...
Make-upy były.
nie, M, jakoś, jakoś, jakoś to się tak...
Coś takiego.
Na, mam nadzieję, że właśnie zobaczyliście zdjęcie, które znalazłem w internecie, więc e, e, Robert, pamiętaj, żeby dołożyć. <laughs> No.
I właśnie pan Karkowski za, zaproponował mi sprzedaż samochodu Fiat. Samochodu Fiat, który, można powiedzieć, leżał u niego na podwórku, przykryty plandeką. Po ściągnięciu tej plandeki zobaczyłem rozkręconego totalnie karoserię samochodu. I jeszcze, co najważniejsze, zobaczyłem z tyłu na karoserii e, ogonek taki przyspawany rybi. Jak spojrzałem na ten ogonek, mówię, o kurna, ale kundel.
Czekaj, próbuję go wyciągnąć.
Takie czasy. No już. Próbuj.
Nie rysuję nigdzie? Nigdzie. Przy okazji przypominam Wam o specjalnym linku, który znajduje się tuż pod filmem, bo warto, jeżeli tak czy siak i tak musimy kupić ubezpieczenie O C dla naszego samochodu, to warto znaleźć najlepszą opcję. Na przykład dla Volkswagena Polo jeden dwa według Mubi to czterysta trzydzieści osiem złotych. Od tego jeszcze odejmiemy sto pięćdziesiąt złotych, jeśli oczywiście skorzystacie z linku, który znajduje się pod spodem, czyli w rzeczywistości wyniesie Was to około dwieście osiemdziesiąt osiem złotych. O ten ogonek chodzi. Tu. Daj kamerkę, to ja ją przejmę. O ten.
I jak zobaczyłem ten ogonek, to mówię, o, to ca-, cała karoseria musi być taka polepiona, pospawana przez jakiegoś erotomana. E, odpuściłem sobie to. Odpuściłem sobie to wieczorem, siedząc <clears throat> w swojej bibliotece, po książkach różnych zaglądam, prawda, Fiat, Fiat, prawda, tu tego. I w pewnym momencie Fiat Balilla. Fiat Balilla z tym ogonkiem. Bardzo ładna, śliczna karoseria, bo tam nawet nie mogłem tego porównać, jaka ta karoseria jak jest, bo to po prostu wszystko leżało na jednej e, kupie. E, następny dzień już jestem u pana Karkowskiego, żeby kupić ten samochód, bo on był za jakieś zupełnie śmieszne pieniądze. A pan Karkowski mówi, niestety, spóźnił się pan. Kupił go ode mnie pan, który wozi samochody do filmu. Obok mieszkał jakieś dwieście czy trzysta metrów. Człowiek, który zajmował się przewozem samochodów filmowych. Nie pamiętam jego w tej chwili nazwiska. E, pojechałem do niego. No, nie powiem, co powiedział, ale wyśmiał mnie, że e, ja, który już tam pracuję przy filmie jakiś czas, poddaję samochody, że nie potrafiłem się poznać na czymś takim.
Że nie.
No i tak, w ten sposób się zakończyła historia kupna samochodu. E, minęło z dziesięć lat. Minęło z dziesięć lat i koledzy e, sprzedali mi po cichu tajemnicę, że tamten gość właśnie sprzedaje ten samochód, bo to pod, znaczy poskładał go w miarę do kupy, ale w końcu mu zabrakło energii i siły na to i go sprzedaje. No ale ja pamiętałem, jak mnie potraktował, prawda, wtedy z góry.
I punkt honoru nie jechać do niego.
I ja nie pojadę, ale wziąłem swojego znajomego Marka i mówię: Marek, e, masz tu cztery tysiące, masz kupić ten samochód.
Gdzie, no co, jak? Pojechał. Pojechał oczywiście, e, dzwoni, żeby e, po, po, podrzucić lawetę. Ile on zapłacił? Jego tajemnica. <laughs> W każdym bądź razie e, samochodzik trafił tutaj już wtedy do Otrębów.
On był w ogóle w taki pod drzew, wrośnięty pod drzewem, przykryty plandeką.
On był pod drzewem, nie pod drzewem, to bardzo źle powiedziane. Po prostu z przodu drzewo rosło, z tyłu rosło drzewo, obok drzewa i tam był problem właśnie z wyjęciem. To oni się licytowali, ten Marek z tym właścicielem, które drzewo będziemy wycinać, <laughs> prawda?
<laughs> Bo to było ważniejsze.
Żeby to było ważniejsze, żeby właśnie wyciągnąć ten samochód.
Słuchajcie, auto jest w ogóle niezwykle ciekawe, bo zobaczcie, to jest, to, to, to jest w ogóle totalna wyścigówka. To jest też jeden z samochodów, który możecie zobaczyć chociażby na mm, takich trasach jak Mille Miglia i na zawodach Mille Miglia. Zobaczcie tu. Fotel pasażera jest na przykład odsunięty względem fotela kierowcy. Wiecie dlaczego to jest? No bo to był samochód, który był już taki bardziej stricte wyścigowy, szczególnie ta wersja, bo to, bo to była Balilla Super Sport. To nie była Balilla Sport, tylko Super Sport, zaraz wam powiem dlaczego. Kierowca jak siedzi tu, to z tej, z tej strony siedział pilot, który jednocześnie był mechanikiem, no bo cały czas musiał w razie czego coś, coś naprawiać. I nie było wtedy interkomów. E, więc e, podczas jazdy ten, żeby nie krzyczał, nie obracał się w ten sposób, o to tak jak ja teraz wam mówię do, do, do kierunkowego mikrofonu i teraz jak się odwracam, to pewnie mnie gorzej słychać, to e, lepiej jest, żeby siedział tu, odsunięty trochę od niego i żeby krzyczał mu bezpośrednio do ucha, więc jakby to w ten sposób samochody stricte wyścigowe, Bugatki też tak miały, jakby miały takie samochody, które były stricte e, do wyczynu. I to też jest samochód, który był znany z tego, nie wiem, tam e, Mussolini otwiera autostradę Słońca, prawda? Jakby w, w tym Fiatem, e, ta, takim Fiatem, nie tym, ta, takim Fiatem.
Tak, jest. Jest piękny plakat, e, jak Mussolini otwiera e, autostradę Słońca we Włoszech.
O, o ile z Mussolini może być jakiś piękny plakat, no ale...
I właśnie pokazane, jak on siedzi, taki ogromny facet łysy <laughs> za kierownicą właśnie tego samochodu i wystaje ponad, prawda, szybę.
Swoją drogą czytałem ostatnio historię kobiet Mussoliniego. To jest w ogóle niesamowita historia. No w ogóle niesamowite. Większość jego kobiet w ogóle pochodzenia żydowskiego i stworzyły e, taką postać. W ogóle coś... To, to, no, przeciekawa historia. Słuchajcie, tak czy siak. Em, dlaczego jest wersją S S? Bo jest wersją z górnozaworowym silnikiem. Niezwykle rzadko zdarza się, żeby Fiat Balilla miał górnozaworowy silnik, czyli silnik dużo bardziej nowocześniejszy, kręcący się wyżej na obrotach. Większość miało silniki dolnozaworowe, dziewięćdziesiąt procent tych samochodów. E, tak.
I podczas rekonstrukcji tego auta odkryliśmy najważniejszą rzecz. Jest to nie włoski, tylko polski Fiat Balilla. Proszę opuść na koło, na środek. Tam są kapsle.
Nakrętki, śruby z napisem P Z Inż.
Państwowe Zakłady Inżynierii. Masz tam? Mhm. Słuchajcie, to jest... E, e, o, to, oczywiście absolutnie nie można tego potraktować w ten sposób, że to jest samochód, który został wyprodukowany w Polsce, bo nie jest to prawda. W Polsce produkowaliśmy wtedy, e, montowaliśmy Fiatę pięćset osiem, na licencji Fiata pięćset osiem Barilla osobowego powstawały te polskie Fiaty pięćset osiem, ostatnia wersja pięćset osiem Junak chociażby. E, natomiast my składaliśmy je. Powstało, nie wiadomo ile powstało tych sportów.
Nie wiadomo.
Czyli prawdopodobnie z, z samych przepisów podatkowych wynik, e, wyglądało to tak, że z Włoch przyjechał cały samochód, który był w Polsce był uzbierany, e, uzbrajany, nie wiem, w zawieszenie, w koła, w cokolwiek innego i wychodził jako polski.
Skręcane w całości. No tak jak powojenne Fiaty, prawda? sto dwadzieścia siedem, sto trzydzieści dwa czy sto dwadzieścia osiem.
Tak. Tak mi się, e, tak mi się wydaje. Przepiękny, przeciekawy, przefajny samochód, e, który możecie, słuchajcie, na co dzień oglądać właśnie tutaj w Otrębusach. Auto, które znamy jego historię od, ty znasz od lat siedemdziesiątych, jest z nami od lat osiemdziesiątych. W sumie też już trochę czasu. Też przydałoby się go kiedyś odpalić i wyjechać. Co?
No trzeba na to czas znaleźć.
No trzeba. No trzeba. <laughs> No wiem, ale z drugiej strony pewnie zgniłby pod tym drzewem i nigdy by w życiu e, nie...
Nie, bo to był jeszcze okres, kiedy y, wstyd było mieć na podwórku stary samochód.
Stary samochód.
Wstyd przed sąsiadami, wstyd przed y, rodziną, bo co, nie stać się na lepszy, na syrenkę, tylko masz.
Dzisiaj na syrenkę to nie stać, tato.
Ale wtedy to syrenka to był samochód.
Teraz, <laughs> teraz tym bardziej, wiesz?
Teraz już zabytek.
No tak, teraz tym bardziej. Dobra, poczekaj, muszę, musimy ją wepchnąć z powrotem, tylko muszę przejść i przestawić e, diksówkę sportową.